I utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Witam serdecznie Państwa radnych, witam Pana Burmistrza, witam Panią Wiceburmistrz, witam Panią Skarbnik, witam Panią Sekretarz, Panią Protokolant, Pana Informatyka. Witam gości zgromadzonych na naszej sali. Witam również Państwa, którzy obserwują nasze obrady za pośrednictwem internetu.
Serdecznie proszę o powstanie radnych na czele z panem przewodniczącym Rady Grzegorzem Szkołą i burmistrzem Wiesławem Markiewiczem. Rozpocznę od początku, kochani moi, mówi Marian Sołyga z tytułem drugiego proroka obecnych czasów. Telefon 605 238 789. Na 17. sesji Rady Miasta i Gminy Nałęczów w dniu 31 lipca 2025 roku. Coraz częściej otrzymuję od mieszkańców naszego środowiska informację, że obniżył się w dużym stopniu poziom wody w studniach, a niektórzy mówią, że już tej wody nie ma. Proszę Państwa, ja nie wiem, czy nasi gospodarze miasta i gminy Nałęczów, mam tu na myśli burmistrza miasta i gminy Nałęczów Wiesława Partykę i przewodniczącego Rady Grzegorza Szkołę i radnych, bo zauważyłem, że nie wszyscy postępują dobrze, czekają do czasu, że gdy odkręcą kran, nie będzie wody na herbatę. Oby do tego nie doszło. Ale zagrożenie jest poważne. Przy takiej dużej eksploatacji wody Nałęczowianki, Cisowianki, gdzie w miesiącach letnich, a taki mamy teraz obecnie okres, z rozrewni wody Nałęczowianka wyjeżdża na dobę w granicach 200 samochodów, każdy wiezie ponad 20 ton. Z rozrewni Cisowianka już dochodzi do 500 samochodów na dobę, każdy wiezie ponad 20 ton.
I proszę Państwa, można sobie wyobrazić, a to nie powinno być trudne, że z naszego środowiska wywożone jest na dobę duże jezioro wody. A w związku z tym, że woda, która znajduje się pod ziemią, nie ma granic i według mnie nigdy nie będzie miała tych granic, to nie jest problem tylko naszego środowiska, mieszkańców Nałęczowa i okolic. To jest problem całej Polski. A może nie tylko Polski, także graniczących z nami państwami. I proszę Państwa, ja nie wiem, prawdopodobnie nie można będzie, mogę się mylić, ograniczyć w wydobyciu tej wody przez Cisowiankę, Nałęczowiankę, ale przynajmniej powinniśmy doprowadzić do, żeby płacili jakieś podatki, żeby była jakaś korzyść dla gminy, a to się wiąże dla mieszkańców Nałęczowa i okolic. Jednocześnie się wiąże z wyborcami, którzy głosowali i na pana burmistrza Wiesława Partykę, i na przewodniczącego Rady Grzegorza Szkołę, i na wszystkich radnych. Ja nie wiem, proszę państwa, jak mam przemówić, żebyście państwo, oczywiście ci, co powinni postępować dobrze, a nie postępują, żeby w końcu zaczęli. No bo to tak wygląda, że wyborcy, społeczeństwo jest potrzebne tylko do wyboru, żeby wybrać i później na 4 lata już są niepotrzebni, a później znowu będą potrzebni. Proszę Państwa, tak dalej postępować się nie powinno. Proszę Państwa, tak jak mówiłem, powinno być opodatkowanie i ja już po raz kolejny serdecznie proszę i jednocześnie serdecznie dziękuję, że przewodniczącemu Rady Grzegorzowi Szkole, że jeszcze słucha, bo też nie musiałby mógł wyjść, tak jak już duża ilość, większość wyszła, jest kamera nagrywana, to ci, co będą oglądać w internecie, będą widzieć. No, że no czas na zmianę postępowania ze złego na dobre. Bo to, co ja dążę już od dawna opodatkować, to powinna być inicjatywa i burmistrza, i przewodniczącego rady. W tym przypadku Grzegorza Szkoły i burmistrza Wiesława Partykę. Proszę Państwa, teraz ja podtrzymuję, znaczy powtarzam, bo na zebraniu jawność w drodze, to było, o ile się nie mylę, 5 lipca przy ulicy Spółdzielczej 48, pan Przewodniczący Rady Grzegorz Szkoła, jak na mój zarzut, że nie od początku kadencji nie umożliwia mojej osobie wypowiedź, powiedział, że ja już wszystko powiedziałem, wszyscy o tym wiedzą i to jest uzasadnienie, że on mi nie pozwala wypowiedzieć.
Pan kłamie. Bo powiedziałem, że nie udzielę panu głosu, bo pan publicznie obraża ludzi.
I co?
I pan kłamie.
Proszę poczekać, będzie pan miał głos, ale proszę, ja dokończę i później.
Nie, nie będę czekał, jak pan kłamie. Do widzenia. Nie będę słuchał kolejny raz kłamstw.
No, najlepiej nie słuchać i dalej źle postępować.
Nie słucham, bo pan kłamie. Nie obraża pan publicznie ludzi.
No, ale mógł.
I tak jak warchę obraził pan również mnie. Jeżeli podejrzewa mnie pan o korupcję, do prokuratury. Do prokuratury. Jeżeli pan nie zgłosi, to pan popełnia przestępstwo.
Gdyby prokuratura dobrze postępowała, to prawdopodobnie...
Kłaniam się, do widzenia. A co, prokuratura też skorumpowana?
No, bo takie podejrzenie do niektórych prokuratorów mam, tak.
No właśnie.
Proszę pana, no właśnie, no, najlepiej wyjść, nie słuchać. No właśnie, no, to jest problem. Nie wiem, czy za mojego życia jeszcze się zmieni na lepsze, no ale mogę się też mylić, proszę pana. No a więc pozwolę sobie jeszcze po raz kolejny moją propozycję przedstawiać do publicznej wiadomości. Jest nagrywana, więc pójdzie na całą Polskę i poza granicę. No i że pani musi, to ja muszę usprawiedliwić, chociażbym wolał, jakby pani została. No ale no, nie, ja nie jestem upoważniony do przymusu jakiegoś, żeby stosować. To tylko wola chęć, tylko to jest smutne. Także ja wypowiadam się tak jakby opodatkowanie, naprawę tej krzywdy, korzyści, żeby były dla mieszkańców całej Polski, znaczy uzdrowiska naszego środowiska było tylko potrzebne na mnie. Ale widocznie muszę się do tego przyzwyczaić. Dziękuję serdecznie, dziękuję serdecznie. A więc proszę Państwa, ja powtarzam po raz kolejny propozycję moją opodatkowania. 70 groszy od butelki 1,5 litrowej i 30 groszy od butelki 0,5 litra i 0,33 litra. Jeżeli są osoby, które uważają, że moja propozycja opodatkowania jest za wysoka, to informuję, że byłby to podatek wyrównawczy za 32 lata niepłacenia podatku, dokładnie od roku 1993 przez rozrewnię Cisowianka i rozrewnię Nałęczowianka. Proszę Państwa, Przepraszam na chwilę. Proszę Państwa, teraz po raz kolejny zwracam się publiczną prośbą do prezesa Rozlewni Wody Cisowianka, Krzysztofa Wekę, aby wyraził zgodę, a wiem, że to będzie trudna zgoda, żeby po prostu uznał, że ten majątek, który kupił, mam tu na myśli Pałac Małachowski Uzdrowiska Nałęczów i Willię Uciecha. Jeszcze teraz dowiaduję się, że budynek zarządu Uzdrowiska Nałęczów też został kupiony przez właśnie tego pana Krzysztofa Wekę, podejrzewam, że potajemnie, bo ja nic o tym nie wiedziałem, żeby po prostu zrezygnował, że te wymienione majątki, obiekty są własnością Uzdrowiska Nałęczów. Bo dobrze by było, jakbyśmy uniknęli potrzeby, aby Uzdrowisko Nałęczów do sądu wniosło o unieważnienie tego zakupu. Dlatego, że ja ostrzegałem, i to w odpowiednim czasie, przed zakupem wcześniej wymienionych obiektów Krzysztofa Wekę z Rozlewni Wody Cisowiankę, że kupuje kradziony majątek. I teraz nie powinien mieć pretensji do nikogo, włącznie ze mną. A jest takie powszechnie, nie wiem, czy, no chyba nawet w kodeksie karnym, że kto kupuje kradziony majątek, to powinien być zwrócony do prawowitego właściciela. W tym przypadku jest pełnoprawnym właścicielem Uzdrowisko Nałęczów, bo to, że dokonano prywatyzacji kradzieży Uzdrowiska Nałęczów i później to się z tym wiąże, sprzedaży obiektów, które wcześniej wymieniłem, to jest skutkiem oszustwa stulecia umowy rozlewni wody Nałęczowianka z uzdrowiskiem Nałęczów. Ja powtarzam po raz kolejny, oszustwem stulecia, bo uzdrowisko Nałęczów za wydzierżawienie znaku firmowego Nałęczowianka i przekazanie działki pod budowę rozlewni wody miało otrzymywać 33% zysku z produkcji sprzedaży wody. I nie ma ani 1%, ani jednej złotówki. I teraz publiczne pytanie na całą Polskę i poza granicę. Kto by się zgodził być wspólnikiem spółki, I żeby nie mieć żadnej korzyści. Do tej pory nikt mi nie odpowiedział, żeby taką zgodę wyraził. I myślę, Państwo, moje osoby słuchające też by się nie zgodzili. A tu taką mamy sytuację, dokładnie. Ani jednego procenta, ani jednej złotówki. To tak jakby było jednej krzywdy za mało, wcześniej wymienionej oszustwa stulecia, prywatyzacja kradzieży uzdrowiska Nałęczów bez zgody załogi, przy podejrzeniu dużej o korupcję. No i teraz wyprzedaż majątku. Mówiłem, powtórzę jeszcze raz, Pałac Małachowski, Willa Uciecha, budynek stołki pracownicze. Obym się mylił, ale gdy tego zła się nie powstrzyma, to niewykluczone, że cały majątek uzdrowiska Nałęczów będzie sprzedany. Proszę Państwa, bo ja uważam, to co teraz powiem też jest ważne, że szpitale, uzdrowiska, przychodnie zdrowia powinni być własnością społeczną. Dlatego, że gdy jest są prywatnymi właścicielami, oni nastawieni są na zysk, na pieniądze, a nie wszyscy są bogaci, stać ich na leczenie. I jeszcze dodatkowe uzasadnienie, proszę Państwa, tak jak wyborcy przy wyborach prezydenta, do posłów samorządowych powinni mieć prawo do oceny także samorządy, jak wypełniają, znaczy jak jest ich wyborcy, społeczeństwo ma zapewnioną opiekę zdrowotną. Także proszę Państwa, to jest, w związku już wszyscy wyszli. Jeszcze, no może już na zakończenie. Proszę Państwa, ja około 3 miesięcy temu już zapowiadałem zorganizowanie protestu przeciwko, tu już wyszedł przewodniczącemu Rady Miasta i Gminy Nałęczów Grzegorza Szkołę, to zwrócił mi uwagę, że ja źle postępuję. No i niech składa, ma prawo takie do sądu składać, wcześniej do prokuratury. Ale zapowiadałem protest przed miejsce pracy i mieszkania, zamieszkania. Ale biorę to pod uwagę, że przewodniczący Rady, wcześniej wymieniony Grzegorz Szkoła, on nie podejmuje decyzji samodzielnie.
Tylko w uzgodnieniu z burmistrzem, w tym przypadku miasta i gminy Nałęczów, Wiesławem Partyką. Dlatego, jeżeli teraz się zdecyduje na protest, to będzie jednocześnie napisane na transparencie: podejrzewam burmistrza miasta i gminy Nałęczów Wiesława Partykę i przewodniczącego Rady Miasta i Gminy Nałęczów Grzegorza Szkołę o dużą korupcję. Protest będzie w pobliżu miejsca pracy i miejsca zamieszkania. Będzie robione zdjęcia i rozpowszechniane publicznie. Będzie też włączony do internetu. Ale mówię szczerze, odpowiedzialny, będę starał się jeszcze zdobyć się na dużo cierpliwość i obym nie musiał tego protestu wcześniej wymienionego organizować, bo Nałęczów, miejscowość uzdrowiskowa, można by powiedzieć bez przesady, słynna na całą Polskę. I nie chciałbym, a protesty na pewno wizerunku dobrego by nie przynosiły. Także będzie, ale serdeczna prośba do tych wcześniej wymienionych osób, burmistrza i przewodniczącego rady. No naprawdę, żeby się zmienili. Żeby nie było tak, że wyborcy, społeczeństwo naszego środowiska są potrzebni tylko, żeby wygrać wyborów. Jest problem i to poważny. Mówiłem wcześniej na początku, że może wody zabraknąć. Nie tylko do produkcji rolniczej, a to jest bardzo ważna. Produkcja rolnicza, podstawa wyżywienia i bytu narodu. Ale tak jak mówiłem, że może dojść do tego, że odkręcimy kran i nie będzie wody na herbatę. Oby do tego nie doszło, ale zagrożenie jest poważne. Już w niektórych mediach są informacje, że wody brakuje. Jest zakaz podrywania ogródków czy tam jakichś drzewek, krzewów. Także nie czeka, lepiej jest takie powiedzenie, lepiej dmuchać na zimne niż na gorące. Lepiej tego zapobiegać. Jeszcze raz powtórzę, bo to ważne według mnie. Jeżeli nie będzie można ograniczyć wydobycia wody, rozlewni wody Nałęczowianka i Cisowianka, to przynajmniej powinno się opodatkować. To aż trudno uwierzyć. Trudno uwierzyć. Były na niektórych sesjach problemy, że była potrzeba społeczna, czyli jakąś inwestycję dla dobra społecznego wybudować, czy tam zorganizować, ale nie przeszła ta potrzeba, bo zabrakło pieniędzy. A tu są miliony. Miliony do odzyskania.
Słusznie należnych według mnie. Bo to jeszcze powiem, że tu, proszę Państwa, z tej rozlewni wody Nałęczowianka, a prawdopodobnie już takie podejrzenia są, że rozlewnia Cisowianka została wchłonięta, że tak się wyrażę, w rozlewnię Cisowianka firmy Nestle, która oszukała oprócz uzdrowiska Nałęczów w umowie fabrykę wyrobów czekoladowych w Poznaniu Goplana. A w związku z tym, że mam informację, że ta firma Nestle ma w Polsce kilkanaście przedsiębiorstw czy tam spółek, to nie wykluczam, że te pozostałe spółki także zostały oszukane. Bo jeżeli się udało dwie uzdrowisko Nałęczów i Goplanę w Poznaniu oszukać, to dlaczego można by nie skorzystać z oszukania pozostałych, prawda? Także najwyższy czas. Mówię, nie wiem, jak długo jeszcze mi cierpliwość wystarczy, że serdecznie proszę, nie zmuszać mnie do tego protestu, który wcześniej mówiłem. Ale proszę Państwa, jeżeli nie będzie poprawy, nie dojdzie do podjęcia uchwały w celu zaproszenia zarządu rozlewni wody Nałęczowianka i Cisowianka w celu rozpoczęcia opodatkowania, o czym wcześniej mówiłem, to ja nie wiem, czy w tym roku jeszcze nie będę musiał tego protestu zorganizować. Serdecznie dziękuję. No bardzo źle, że tak jakbym to ja mówił, to ta potrzeba była tylko dla mojej prywatnej korzyści.
7 minut, panie Marianie, miało być.
Wszyscy wyszli, jedna to pani tylko wróciła, jest nagrywana, będzie pamiątka. Pani radna oczywiście się Wójcik.
7 do protokołu 7 minut miało być, a pan przedłuża.
No jakby było w internecie, to
Ale pan Marian głos zabrał po sesji, nie w trakcie sesji, także nie obowiązują już te reguły.
jakby było, pozwolił 7 minut, to bym musiał skończyć przez 7 minut, a w związku, że nie skończył, to jest jego wina, nie moja, że wypowiadam się dłużej. A zastanowię się, czy nie, następna prośba nie będzie o 17 minut, w związku, że 7-minutowa moja wypowiedź, prośba była zlekceważona. Także serdecznie dziękuję wszystkim, pozdrawiam. Mam cicho, jeszcze raz powtórzę, ale to już na zakończenie, że chcę wierzyć i serdecznie proszę nie zmuszać mnie, aby do tego protestu, który zapowiadałem wcześniej przeciwko burmistrzowi miasta i gminy Nałęcz Wiesławowi Partyce i przewodniczącemu Rady Grzegorzowi Szkoły, organizować ten protest. I to już serdecznie dziękuję i pozdrawiam wszystkich słuchających w internecie i w naszym środowisku miasta i gminy Nałęczów. Do widzenia Państwu.